Jak dobrze liczę, ojciec zaszczepił mi wykuwanie liter już jako dziewięcioletnie dziecko. Dobra, Mirek, koc pod dupę jest? Jest. Litery wydrukowane są? Są. Dłuta wziąłeś? Wziąłeś. Puckę do kucia wziąłeś? Wziąłeś. Ołówki, pierdółki, nożyczki. No dobra, wszystko jest. A chęci są? Są! <laughs> Więc jedziemy! Witam serdecznie, tu Mirek Kamieniarz. Dzisiaj pokażę Ci, jak wykuwa się litery na cmentarzu. Może zaszczepię troszeczkę komuś coś takiego, wejście w kamieniarstwo. Ja miałem zaszczepione to jakieś dwadzieścia siedem lat temu, jak dobrze liczę. Ojciec zaszczepił mi wykuwanie liter już jako dziewięcioletnie dziecko. Kułem litery i wyjeżdżały na cmentarz. Dobrze, jeszcze w zeszycie nie umiałem pisać, ale już w granicie już całkiem nieźle mi to wychodziło. No i chyba dlatego stało się to moją pasją. Powiedzmy, że nie bardzo mam czas na wykuwanie liter, ale swoich klientów nie zostawiam z tym samych. I pokażę Wam dzisiaj, co będę robił. Tutaj mamy takie literki. To są literki piaskowane, proste. A ja będę próbował się, to znaczy próbował, <clears throat> mam za zadanie podrobić się pod te literki i ręcznie wykuć dłutem. Także zabieram się do pracy i zobaczymy efekty mojej dzisiejszej pracy. A więc tak, do wykonania liter w granicie potrzebny nam będzie oczywiście taki zestaw dłut widiowych. Wyglądają one mniej więcej w ten sposób. Tutaj mamy dłuto, tutaj mamy szpicak. Tutaj mamy większe dłuto, no różne szerokości dłuta nam będą potrzebne. Oczywiście pucka, czyli taki młoteczek do, do kucia. Przydałyby się również okulary, aby nic Wam nie wpadło w oko, jeżeli oczywiście ktoś by chciał zacząć kuć litery w tych czasach. Płyn do mycia szyb to jak zwykle razem z ręcznikiem od razu przygotować powierzchnię do przyklejenia folii.
I teraz tak. Yy, mam taką folię, którą przygotowałem już wcześniej. To jest yy, folia do piaskowania liter. To już jest taka trochę wyższa technologia niż zwykłe proste kucie ręczne, bo mój ojciec nauczył mnie kuć ręcznie, rozrysowywać i konturować yy, diamentem. Pokażę Wam diament. Kiedyś tak, potrzebny był do tego taki dermatograf, czyli taka kredka. Ojciec mój rozrysowywał wszystko ręcznie, wszystko ręcznie, każdą literkę i później tym oto diamentem, takim cudeńkiem, konturował te litery, by później dłuto, dłuto miało obrys liter. Dzisiaj się robi to troszeczkę inaczej. Już ręcznie nie musimy się wyginać i ta ręczna litera nigdy nie wyjdzie ci idealnie prosto. A spod plotera trochę technologii yy, i wychodzi prosto. Chłopaki, którzy zajmują się codziennie yy, kuciem liter, mają do tego sprzęt, piaskarkę taką przenośną, jeżdżą we dwóch, no i ogarniają temat yy, szybciej, łatwiej i prościej ode mnie. No ale ja jednak nie, jakoś nie wchodzę w temat liter za mocno y, masowo, tylko robię to, jakby powiedzieć, dla swoich klientów, wręcz można powiedzieć dla ro- rozluźnienia się i przyjemności swojej, bo od dzieciaka już y, robiłem te literki. Więc w jaki sposób mi to sprawia przyjemność, y, robienie liter. I cóż, yy, musimy w takim razie te literki przenieść na tą tablicę. No i co? Zapraszam do oglądania. Chętnych yy, proszę się orientować w tematach w swoich miastach. Może jakiś liternik potrzebuje yy, pracownika. Proszę iść się zapytać, czy by nie można było spróbować. Yy, można na tym całkiem nieźle zarobić. Yy, oczywiście to jest praca, która wymaga cierpliwości. Na pewno, no i jest w miarę powtarzalna, tak? W miarę powtarzalna, bo te litery no różnią się też od siebie, ale trzeba mieć cierpliwość do tego. Trzeba mieć cierpliwość i precyzję. Bez tych dwóch rzeczy nie podchodźcie do tego, bo po prostu nie będzie wychodzić, tak? Jak to, jak to ze wszystkim. No dobra, to co? To jedziemy w takim razie. No. I tym diamencikiem będziemy robić te literki. Pokażę tak z bliska kilka liter.
Kiedyś trzeba było to robić przy ekierce, starać się, a tu teraz to już linia prosta. Się nie wyjedzie za linię. Pokażę wam, jak to mniej więcej wychodzi. O, takie coś. Jak widać w środku tam nie staramy się. Kontury wyjeżdżają, ale nie na zewnątrz. Dzięki tej folii. I to coś takiego. Dobieramy sobie któreś z tych dłut. Bierzemy puckę, ten młoteczek w rękę i jedziemy, tak? Tutaj z tymi napisami. Jeżeli chodzi o kucie, to musicie złapać trochę doświadczenia, żeby wam dłuto leżało leciutko w ręku i pucka, żeby to było po prostu przedłużenie waszej ręki, nie? No nie wygląda to zachwycająco jak na razie. <laughs> Jak kura pazurem, co? No a zobaczymy efekt końcowy.
No, jest strasznie gorąco, ale dobrze są chmury, bo inaczej to bym chyba tu nie wytrzymał. Wygląda tak. Coś takiego. Jeszcze tylko ze dwadzieścia liter. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. No dwadzieścia akurat. Uff, jakby nie były matowane, to bym... Takie płytkie to bym nie dał rady chyba. No i literki wykute, zrobione. No tak, jak ktoś by był zainteresowany taką robotą, to się orientujcie w temacie. Robota, można powiedzieć, elegancka, fajna, tylko że ciężka trochę.